Siemaneczko, kurwancka. Słuchajcie, dzisiaj najnowsza technologia. Zalewamy silnik Bawarki specjalistycznym olejem, który do nas dotarł. Tak. Zalewamy ceramiczny olej. Dostaliśmy ceramiczny olej. Pany, kurwa. Łocie panie. Łocie panie. Co tam jeszcze jest w pudełeczku? Łocie panie. Łocie panie, jeszcze jeden. Proszę bardzo. A, bo tu kurwa 6 litrów wchodzi. Proszę bardzo. 5W30. 5W30. Ceramiczny olej. Lejemy kurwa do naszej Bawary. Luks. Luks. Bardzo dziękuję za paczuszkę. Co my tu mamy jeszcze? Bardzo dziękuję za paczuszkę. Co to jest? A, to do benzyny chyba. Do czyszczenia. Do czyszczenia wtryskiwaczy. Proszę bardzo. A to? To jest to samo. To samo. Oj. Nie, to nie jest to samo. To jest do czyszczenia wtryskiwacza, to przywracam od silnika. Widziałeś, kurwa? Ale Bawara będzie chodzić. <laughs> Co to jeszcze jest? Zapewnia ochronę nawet na 100 tysięcy kilometrów. Do skrzyni biegów i przekładni i mostów. Proszę bardzo. <laughs> Ceramizator jakiś. A ten drugi, co to jest? Jeszcze jeden ceramizator. Proszę bardzo. <laughs> Dobra, już nie ma więcej. Ej, kurwancka, zajebiście. Bardzo dziękuję za oleje, naprawdę. Dziękóweczka. Zalewamy Bawarę. Kurwa, ona teraz będzie latać. <laughs> Dawaj pan tutaj. Ej. A może zobaczymy najpierw, czy jeszcze, czy... Tak, bardzo dobry plan. Przed zalaniem zobaczymy, czy jeszcze Ceratec działa, czy bez oleju będzie chodzić. Tak, bardzo dobry plan. Idziemy. Trochę lipa, bo silnik zimny. Człowieku, kto ci ją z podwórka ruszy? Po chuj zamykasz. Jeszcze działa zamek. <laughs> Co ty kurwa? Zamarzło? O. <laughs> Dobra, zobaczymy, czy będzie chodzić kurwa bez tego. <laughs> Bez oleju. Na samym Cerateku, co był zalany. Chyba że się wypłukał. Ej, ale zimny silnik to może być chujnia. Bez oleju. Bez oleju elegancko silnik chodzi. <laughs> Co tam napierdala? Dobra. Dawaj ty olej lej. Człowieku, bo zatrzesz silnik. <laughs> Zatrzesz silnik. Dobra, zalewamy babaryczkę. Tu jest, zaraz dokręciłem, to kurwa dokręciłem, a pod spodem koreczek jest dobrze. Panie, jest koreczek. Jest koreczek, już można zalewać. Dostaliśmy z Afriko. O, widziałeś pan? Luksus. Naciskaj, kurwa. <laughs> Nie leje, tam się udało coś? Ceramiczny olej, to już nie trzeba wlewać chyba tego. Nie znam ceny tego produktu. O, nawet naklejka jest tutaj do naklejenia <laughs> sobie, żeby zapisać, kiedy był wlewany. Ja to nie muszę tego naklejać. Dobra, ile tu wchodziło? Ile tu wchodziło? 6 liter. Chyba, nie?
Tak. Chuj, tam nawet za dużo wlejesz, to też będzie dobrze. Kurwa, jak to lać. Już będzie szło po kostce. Luksus, panie, luksus. O, widziałeś? Gdzie, co, kurwa, czym to wytrzeć? <laughs> Nie mam czym wytrzeć. Tym weź. Kunagonem muszę wchłonąć. To kunagon na kunolisy. Chyba działa, bo nic już mi nie przychodzi gryźć samochodu. Ale o, teraz ładnie wchłonie. Wchłonie ładnie ten, oliwkę. O, widziałeś? O Jezu. Można z powrotem to przywiązać. Hops. Dobra, luksus. Bawaryczka zalana. Odpalmy, zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie teraz silnik pracował, bo teraz <laughs> próbowałem odpalić, to coś tłukło. <laughs> Poszedł olej po silniku. Nie gaśnij. Chyba benzyny nie ma, <laughs> kurwa. Chodzi cykfuch. Panie, musi chodzić, kurwa. Pachobarinka. Robi, to i chodzi. <laughs> Także bardzo dziękuję jeszcze raz za te specyfiki, <laughs> że tak powiem. <laughs> Do samochodu. No luks, luks. Tak, to sobie przetestujemy. Wlałbym teraz do bawarki te środki, ale tam jest denatura, trzeba to spuścić, bo ona kurwa się krztusi. <laughs> Te ceramizatory dodamy sobie do skrzyni. Może wymienimy tam w skrzyni olej w ogóle. Się wleje, o, wlejemy. Ten, co spuściłeś, był tak, bardzo dobry plan. Ten olej, co spuściłeś <laughs> z tamtych bawarek będzie do skrzyni biegów. Bardzo dobry plan. Po jakimś czasie sobie sprawdzimy, co to dało, czy ta płukanka coś nam dała, czy będzie się kopciło z tego, Z wydechu. Teraz będzie się kopcić, muszę spuścić tą benzynę z tym, bo się cały czas samochód dusi. Nie służy mu. <laughs> Spirytus mu nie służy. Dusi się, krztusi, więc muszę spuścić benzynkę. No i tak. I wtedy sobie zobaczymy, jak tam, czy ciśnienie na tłokach się zmieniło, czy po płukance się wypłukał ceratek. Także jeszcze będzie, kurde, z Bawarą trochę kombinowania. Jeszcze maglownicę trzeba przełożyć. Także dziękóweczka, dziękóweczka za oglądanie. Pozdrowionka, do następnego. Cześć!
Zalewamy dzisiaj silnik Bawareczki specjalistycznym sprzętem. <laughs> Kurwa, sprzętem. Jest głupi chuju.